Hej, z tej strony Emilia, witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj będziemy mierzyć cztery sukienki z H&M-u, które no zobaczymy ostatecznie, czy je zostawię, czy nie. Mam nadzieję również, że będziecie aktywnie komentować, czy w którejś według Was jest mi dobrze. Ja sama też będę starała się właśnie mierząc ocenić to i zdecyduję, czy oddać, czy nie. Także jeśli jesteście zainteresowani taką tematyką, zapraszam Was serdecznie do filmu. H&M, jak to w H&M, ostatnimi czasy dosyć często są promocje, nie wiem, czy zauważyliście, online można jakimiś kategoriami upolować coś taniej, na przykład są promocje na sukienki, powiedzmy w danym tam tygodniu czy w dniu, później na jakąś tam część garderoby basic i tak dalej, i tak dalej, jest tego milion. Ja zauważyłam, że bardzo często te promocje się pojawiają i wiadomo, dzieje się to na skutek tego, że każdy chce zarobić, więc tak to wygląda. Ja zamówiłam sobie cztery, dobrze policzyłam? Cztery sukienki, które przyznam szczerze są takie bardzo, bardzo klasyczne, ale właśnie czegoś takiego potrzebowałam, poszukiwałam. Zobaczymy, czy będzie to wpisywało się w mój aktualny styl i w moje aktualne potrzeby, także przechodzę szybko do konkretów. Zaczniemy od sukienki w kolorze białym. Ona była również dostępna w kilku innych kolorach, natomiast no wiadomo, jest wiosna, lato, może wkrótce wyjdziemy na dwór i będziemy mogli po prostu normalnie chodzić w rzeczach nie tylko takich sportowych, więc pomyślałam, że taka sukienka może mi się przydać. Ja zamówiłam w rozmiarze S, ponieważ no wiecie, z rozmiarówką w H&M jest bardzo różnie i ja zwykle jestem taką S-ką w H&M, ponieważ ta S-ka jest większa, mam wrażenie, taka bardziej przyrównuję ją do 38 i 38 to jest taki mój chyba w tej chwili taki rozmiar klasyczny, no chyba że chcę mieć coś oversize, to wiadomo, też zresztą nie przywiązuję się do rozmiarów, nie wiem jak wy, ale z H&M-u zauważyłam, że jak zamówię coś, co na przykład jest 38, to zwykle jest to dla mnie bardzo luźne, a też nie do przesady, więc tutaj zamówiłam S-kę, już otwieram. Ma bardzo taki przyjemny w dotyku, wy tego oczywiście nie poczujecie, ale chciałabym Wam tutaj pokazać, jaki to jest mniej więcej materiał. Dosyć taki zbliżony do lnu i o ile się nie mylę, ona jest w ogóle na lewej stronie, nie, na prawej stronie, ale tak wyglądała przez chwilę, jakby była na lewej stronie. Zaraz Wam powiem, jaki to jest skład, bo tutaj mamy 53% lnu i mamy 47% wiskozy, więc skład jest naprawdę bardzo, bardzo Super. I właśnie na czymś takim mi zależało, żeby to było dobre składowo, żeby dobrze się to nosiło. Widzę, że sukienka jest taka trochę prześwitująca, jest to bardzo cienki materiał. Wiadomo, len ma to do siebie, że on właśnie taki jest. W połączeniu z wiskozą ma szansę nie gnieść się tak mocno, mam taką nadzieję. Często robię taki test na gniotliwość, jeśli, chociaż powinnam może to zrobić, pomierzymy, ale jeśli po czymś takim zobaczycie, że jest po prostu mega, mega wygnieciona, no to tak też będzie się on zachowywał później. Jak widzicie, to jest taki bardzo luźny krój z tyłu, nie ma żadnego taliowania. Wygląda tak całkiem nieźle, tak jak taka, wiecie, powiększona koszula, lekki taki dekolt w serek. No zobaczymy, jak się ona prezentuje. Wcale nie jest, uważam, to jakiś super mała sukienka. Widzicie, to jest S-ka, także nie wiem, co by było, gdybym zamówiła M-kę. Mogłaby być naprawdę bardzo, bardzo duża. Tak się prezentuje ta sukienka. To jest taki styl, wiecie, taki luźny, letni. Ona jest, no to ja wam mówię, S-ka. No zobaczcie, że ona wcale nie jest jakaś mała, nawet ta XS-ka myślę, że mogłaby być w porządku. Nie wiem, czy nie jest za luźna z kolei, ale tak jak już wspomniałam, to jest taki styl. Nad tym się muszę zastanowić, czy chcę ją zostawić. Ja mam pod spodem bluzkę taką cielistą, która też powoduje, że nic nie prześwituje, bo tak właśnie pomyślałam, że może być z tymi sukienkami problem, nie problem, po prostu taka sytuacja, że to może prześwitywać. Ale w sumie, słuchajcie, jest taka luźna, jest bardzo przewiewna, tak jak widzieliście, ma niesamowicie dobry skład i naprawdę fajnie, też tak w sumie trochę tu się ciągnie, ale rękaw nie ma taki za krótki, naprawdę jest taka ciekawa, typowo letnia, jeśli lubicie taki styl, no to nawet tutaj fajnie nawet wygląda jakaś biżuteria właśnie przez ten dekolt, fałkę. Czegoś takiego szukałam, chociaż powiem Wam, że dwie sukienki zamówiłam na Vinted, takie właśnie z lnu, także nie wiem, czy potrzebuję kolejnej, ale myślę, że ta jest całkiem niezła, chociaż patrzę, że tak trochę dziwnie tu się układa, ale ciekawa jestem, czy po rozprasowaniu by tego nie było, bo tak tutaj rzeczywiście coś od złożenia chyba. No i też tak jak Wam pokazywałam, prawdopodobnie ona by się gniotła, ale no w sumie len ma to do siebie, że no tak się gniecie, ale długość jest też spoko, bo jest przed kolano, tak bardzo przed kolanem, mam 1,70 m, także jest to taka, myślę, bezpieczna długość. Całkiem ciekawa sukieneczka i widziałam, że ona była też w innych kolorkach. O, widzicie tutaj teraz prześwituje ta bluzka.
I tutaj w sumie możecie, ja mam akurat taki <laughs> zielony stanik, także możecie zobaczyć ten stanik, więc taka jest prześwitywalność, że tak powiem, tego materiału. I to była jedyna taka typowo letnia jakby sukienka, bo ta tutaj już jest taka bardziej koszulkowa. Zaraz Wam pokażę w kolorze szarym, bo generalnie wychodzi na to, że ja ten kolor szary, szary lubię, mam z czym sparować i jakby dobrze się po prostu w nim czuję, więc zamówiłam sobie taką bardzo prostą w stylu takiego t-shirtu jakby sukienkę, również w rozmiarze S i jak widzicie, ona również nie jest jakaś super mała, super wąska. Nie chcę, żeby to była sukienka w stylu takim bandażowym, bo taka opięta jakby, mi się to strasznie podoba ten styl, ale taka opięta już mi po prostu nie pasuje i też nie lubię, jak mi się obciska, wiecie, to i tamto, więc po prostu już takich nie zamawiam, mimo że niesamowicie lubię ten styl. No więc stwierdziłam, że też coś takiego może fajnie się prezentować i właśnie chodzi mi o to, żeby można było to fajnie ograć na przykład z kurtką jeansową, z ramoneską, z jakimś tam płaszczykiem, żeby można było coś do tego dodać i żeby to fajnie wyglądało, czy jak gdzieś będę wychodziła, czy nawet po domu, także coś takiego. Podoba mi się materiał, widzę, że nie jest to prześwitująca w sumie. Fajne, fajne, fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje, jest bardzo taka mięciutka w dotyku. Jest to na pewno bawełna. Zaraz zobaczę, jaki jest tam procent tej bawełny. 90% i mamy do tego 10% wiskozy, także też obiecująco, więc no jestem strasznie podekscytowana, już mierzę. Tak się prezentuje ta sukienka. Zobaczcie, ta eska wcale nie jest jakaś taka mała. Więc myślę, że naprawdę całkiem nieźle, nieźle. Jeśli chodzi o długość, ja mam 1,70 m, ona jest taka przed kolano. W sumie powiem Wam, że jest taka obiecująca. To jest po prostu normalna, taka bez szału sukienka, którą można ograć na milion sposobów. Można, wiecie, dołożyć jakąś biżuterię. No, mnie się podoba taki zamysł. Ona jest taka prosta, nieskomplikowana, można z nią wiele rzeczy zrobić. Naprawdę bardzo mnie kusi, więc muszę przemyśleć, czy ją zostawić, ale jest luźna, nietaliowana. Tutaj wiecie, jak nawet coś Wam się opina, no to się opina, nic tam się nie dzieje. Więc jeśli lubicie taki styl, no to myślę, że jest ok. Składem, tak jak widzieliście, też jest w porządku, nic nie prześwituje. Mnie się podoba, słuchajcie, i nie wiem, czy jej nie zostawię. Będę musiała się zastanowić nad tym. Jeszcze ocenię ją tak jakościowo, ale lubię tego typu takie właśnie sukieneczki, bo no po prostu pasują do wszystkiego. Są takie na luzie i można je wystylizować na bardziej elegancko, także bo pokażę Wam może, jak w kurtce jeansowej by wyglądała. O, ja bym na przykład to tak widziała. Zobaczcie. Zniżę się, żebyście widzieli mnie z głową. Mi się wydaje, że naprawdę fajnie to wygląda i można to W bardzo różny sposób ograć i ona po prostu będąc tak prostą, no może z tą eleganckością to przesadziłam, ale będąc tak prostą, będąc tak nieskomplikowaną, pozostawia dosyć dużo możliwości do wykorzystania, więc właśnie to lubię takie tego typu sukieneczki i bardzo się zastanawiam, czy ją zostawić, jeszcze zobaczę, czy się nie będzie gniotła, no po prostu przemyślę to, ale pasuje mi ona, lubię takie sukieneczki. Teraz mamy dwie sukienki, chyba o ile się nie mylę, w dwóch kolorach je wzięłam. I one są już takie troszeczkę inne od tej właśnie koszulkowej, bo to jest taki prążek, ale zobaczcie na ramionczkach. I tutaj zamówiłam w rozmiarze S i obawiam się, że to może być mały trochę na mnie rozmiar, bo wiecie, te prążki często mają to do siebie, że one po prostu się rozciągają i to jest spoko. Ja lubię w ogóle ten typ materiału, ten, no wiecie, ten typ splotu może, tak? Nie wiem, jak mam to ocenić, ale lubię prążek, bo on się właśnie dobrze zachowuje i w praniu, i się jakoś tak mocno aż nie rozciąga, też jest dosyć trwały. Natomiast często jest tak, że on ma to do siebie, że przez to, że ma w sobie dużo tego elastanu, tej rozciągliwości, no to robi się mniejsze ubrania po to, żeby właśnie dać mu zapas na rozciągnięcie się. A to już w tym momencie chyba trochę będzie podchodziło pod ten styl, od którego uciekam w tej chwili, czyli tych takich bandażówek, takich blisko ciała, więc tutaj może ta sukienka by się obroniła chyba w większym rozmiarze. No zaraz nie będę tego wyrokować. Widzę, że to jest ta seria Divided, czyli taka chyba bardziej młodzieżowa. Ja mówię, zamówiłam S-kę, ale zobaczę, jak ona będzie wyglądała, bo możliwe, że zamówię po prostu rozmiar większy, czy tam dwa nawet rozmiary większe, bo jeśli będzie to super wyglądało, to czemu nie? Widzę, że też nie ma regulowanych niestety ramionczek, co też w sumie jest takim trochę problemem, bo często, no po prostu wiadomo, lepiej jest sobie to jakoś sobie to uregulować. Także to jest chyba ta taka, wiecie, tania seria, tani. Także szkoda. Z tyłu zobaczcie, jeszcze jest taki rozporek i to jest też super. No, ma potencjał ta sukienka, ale myślę, że będzie na mnie za mała. Zobaczmy. Boże, założyłam tą sukienkę i tak patrzę, że jaka jestem blada. Naprawdę już nie pamiętam, kiedy się opalałam. Musimy mieć taki kadr, tutaj zbyt wiele nie wymyślę. Założyłam sobie do tego klapki białe, takie, no tak jak po prostu bym pewnie nosiła to latem. No i to jest właśnie to, czego ja się obawiałam. To jest ten styl taki bandażowy i okej, ja wiem, że wiele z Was powie, super fajnie i tak dalej. Ja już się w tym nie czuję. Po prostu już, ja mam pod spodem też jeszcze koszulkę, bo nie chciałam, po prostu nie wiedziałam, czy to będzie prześwitywało, więc tutaj tych ramionczek jest sporo. Sukienka jest naprawdę super, o tak Wam powiem. Jest naprawdę fajna, fajnie się rozciąga, ale jest opięta. Ma bardzo ładny dekolt, nie za duży, nie za mały. Naprawdę jakby tu na coś narzucić na nią, Rewelacja, naprawdę sukienka jest, uważam, na lato rewelacyjna. No, tak jak mówię, no tutaj mi wystaje koszulka, bo nie wiedziałam po prostu, jak to będzie wyglądało, kiedy ją ściągnę, szczególnie właśnie w kamerze, a nie chcę się kompromitować. I ona w teorii by się obroniła, ale ja już czegoś takiego, czekajcie, bo mi się coś tu przykleiło, ja już czegoś takiego po prostu nie poszukuję blisko ciała, ale też długość jest fajna, ten rozporek też fajnie tutaj podkręca, więc ciekawa jestem, czy rozmiar, czy też dwa rozmiary większa ta sukienka również by fajnie wyglądała. Nie wiem, chyba, nie wiem, czy zamówię, czy nie. Muszę się zastanowić, ale no jest to taka właśnie typu bodycon, tak to dobrze powiedziałam, więc chyba niekoniecznie niestety. Widzicie, byłam bardzo konsekwentna, jak S to S, <laughs> wzięłam również S-kę z tego. To jest taki kolor, nie wiem, granat, czarny, czarny chyba bardziej, bo też sobie pomyślałam, że taka sukienka by mi się mogła przydać nawet zimą, kiedy wiecie, założę na przykład, to będzie jako taki top i na to założę sobie, nie wiem, sweter jakiś tam i mam spódnicę. No wszystko fajnie, <laughs> tylko że mówię, ona może być dla mnie zaopięta, więc może szkoda. Ale materiał jest przyjemny, tutaj jest, już Wam mówię, jaki skład. Halo, składzie. Coś nie mogę się doszukać. Aha, tu mamy 94 wiskozy, także to jest wiskozy, no też jest przyjemne w dotyku. Zobaczmy, jak on wygląda, no ale po tej szarej już widzieliście, także tu się chyba za dużo nie zmieni. No to jest ta sama sytuacja, ona przepięknie podkreśla kształty, więc ona naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Może jakby ją nosić na takiej zasadzie, że wiecie, tutaj na przykład na górę jakiś tam sweter, że niekoniecznie tak tylko na lato, to myślę, że może to by był dobry pomysł, słuchajcie. Kurczę, szkoda, że nie mogę z butami wam pokazać. Bo ona naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Myślę, że fajnie by ją się nosiło i wygodna jest, ma też bardzo dobry skład. Problem też jest taki, że ja bardzo lubię takie sukienki, mega się czuję w tym kobieco, czuję się pewnie jakby, ale tak jak później na siebie patrzę, no to to, że tak się czuję, to też w sumie nie oznacza, że tak wyglądam, bo jakby denerwuje mnie potem coś, co tu mi się za bardzo obciska, więc mimo, że lubię, to no nie do końca później się okazuje, że wygląda. Nie wiem, czy rozumiecie, co chcę wam powiedzieć, ale naprawdę sukienka jest super i myślę, że jak coś takiego lubicie, to też dekolt nie jest jakiś za duży. No naprawdę można sobie troszeczkę powiększyć, pomniejszyć. Rewelacja, fajna jest ta sukienka, więc no wam polecam. Myślę, że na lato jest jak najbardziej okej. Ja chyba raczej sobie nie zostawię, na pewno sobie nie zostawię tego rozmiaru. Może spróbuję jeszcze większą, zobaczę, po prostu zobaczę. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Nie za dużo tych sukienek, ale też jakby Nie chciałam przesadzać. Idę teraz bardziej w taką klasykę, bardziej w takie kolory stonowane, takie klasyki, które będą po prostu na długie lata mi pozwalały robić sobie stylówki, a nie jakieś tam kwiaty, nie wiadomo jakie printy. Zresztą mam kilka takich sukienek, które właśnie mają jakieś printy, więc potrzebne mi były takie typowo basicowe, że tak powiem, klasyczne. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, która sukienka Wam się podobała. Ja się muszę tutaj zastanowić, czy którąś z nich zostawię, czy też wszystkie jak standardowo. Kurier mnie nie lubi. <laughs> Nie, śmieję się. Kurier mnie bardzo lubi, ale standardowo zwracam większość rzeczy z tych zamówień, bo jednak nie do końca. Mam dosyć wymagający charakter niestety lub stety, bo nie zostawiam zbyt dużo rzeczy, ale to z tego względu, że mam dość duże wymagania w stosunku do nich i mimo, że to są tylko ciuchy, ubrania, to jednak po prostu staram się mieć takie w swojej szafie, które po prostu kocham, uwielbiam, które noszę z przyjemnością i nie mogę się doczekać, aż upiorę, założę po raz kolejny. Nie wiem, czy też tak macie, jeśli tak, to dajcie znać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam. Pa, pa!
Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to. Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to.